Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus powiedział do swoich uczniów: Gdy Syn Człowieczy przyjdzie w swej chwale, a z nim wszyscy aniołowie, wtedy zasiądzie na swoim tronie pełnym chwały. I zgromadzą się przed nim wszystkie narody, a on oddzieli jednych ludzi od drugich, jak pasterz oddziela owce od kozłów. Owce postawi po prawej, a kozły po swojej lewej stronie. Wtedy odezwie się król do tych po prawej stronie. Pójdźcie, błogosławieni Ojca mojego, weźcie w posiadanie królestwo przygotowane dla was od założenia świata. Bo byłem głodny, a daliście mi jeść. Byłem spragniony, a daliście mi pić. Byłem przybyszem, a przyjęliście mnie. Byłem nagi, a przyodzialiście mnie. Byłem chory, a odwiedziliście mnie. Byłem w więzieniu, a przyszliście do mnie. Wówczas zapytają sprawiedliwi: Panie, kiedy widzieliśmy Cię głodnym i nakarmiliśmy Ciebie? Albo spragnionym i daliśmy Ci pić? Kiedy widzieliśmy Cię przybyszem i przyjęliśmy Cię, lub nagim i przyodzialiśmy Cię? Kiedy widzieliśmy Cię chorym lub w więzieniu i przyszliśmy do Ciebie? A król im odpowie: Naprawdę powiadam wam, wszystko, co uczyniliście jednemu z tych braci moich najmniejszych, mnie uczyniliście. Wtedy odezwie się i do tych po lewej stronie: Idźcie precz ode mnie, przeklęci, w ogień wieczny, przygotowany diabłu i jego aniołom. Bo byłem głodny, a nie daliście mi jeść. Byłem spragniony, a nie daliście mi pić. Byłem przybyszem, a nie przyjęliście mnie. Byłem nagi, a nie przyodzialiście mnie. Byłem chory i w więzieniu, a nie odwiedziliście mnie. Wówczas zapytają i ci: Panie, kiedy widzieliśmy Cię głodnym, albo spragnionym, albo przybyszem, albo nagim, kiedy chorym, albo w więzieniu, a nie usłużyliśmy Tobie? Wtedy odpowie im: Zaprawdę powiadam wam, wszystko, czego nie uczyniliście jednemu z tych najmniejszych, tego i mnie nie uczyniliście. I pójdą ci na wieczną karę, sprawiedliwi zaś do życia wiecznego. Oto słowo Pańskie.
Drodzy bracia i siostry, kontynuujemy nasze rozważania. Dzisiejsze czytania, szczególnie drugie, to moglibyśmy powiedzieć tak na rozpoczęcie Wielkiego Postu i tej drogi nawrócenia, to taka bomba, nie? Bomba atomowa, która w jakiś sposób spada na nas i mówi, co to jest, nie? Co to jest? To są jakieś ważne słowa, to nie są żarty, nie? Sąd ostateczny, oddzielenie zła od dobra, nazywanie po imieniu rzeczy, na prawo i na lewo, potępienie, odkupieni. Mocne słowo, mocne słowa, które stawiają nas, jak się ładnie mówi, do pionu. Nie? Człowiek zaczyna mówić, co to jest, to jest ważna rzecz, to jest bardzo poważne, moje życie to jest poważna rzecz i co ja z tym zrobię? To jest dobrze chyba, że tak na początek właśnie dostajemy takie słowa. Ale wychodzimy z tego, o czym mówiłem wczoraj. Wychodzimy od tego, że jesteśmy w tej niesamowitej rodzinie Kościoła, wspólnoty, którą założył Jezus Chrystus, powołał, za nią oddał swoje życie, a więc mamy pewność, że jesteśmy na dobrym, właściwym miejscu. I to jest ten punkt wyjścia w naszym nawróceniu, który sprawia, że się nawet takiej bomby, czyli takich mocnych słów nie boimy. Dlaczego się nie boimy? Bo właśnie mamy istotę, gdzie jesteśmy, w czym zakorzenieni. Tak jak właśnie w rodzinie, jak jest wszystko dobrze, jak jest rodzina dobra, zdrowa i tak dalej, to dzieci się nie boją, nie? Bo nawet gdy coś jest naokoło, to mają gdzie wracać, wiedzą skąd czerpać siły. Moi drodzy, i tak próbujemy przez te trzy kolejne dni właśnie wychodzić i sobie pomagać w tym dziele nawracania właśnie w taki sposób, że zastanawiamy się, czy w jakiś sposób odkrywamy naszego Boga, tego Boga, który się nam objawia. A jaki jest nasz Bóg? Nasz Bóg jest Bogiem w Trójcy Świętej. Tego by nie wymyślił nikt, żaden z założycieli religii wielkich i małych i innych nie wymyślił tego. Dlaczego? Dlatego, że to może objawić tylko sam Bóg. Bóg Ojciec, Syn Boży i Duch Święty. Bóg jedyny w Trójcy. Taka jest nasza wiara. To jest ta podstawa, która nas odróżnia od innych religii. I dlaczego W takim kontekście my możemy, w tym jak my rozumiemy, jak nam zostało objawione, naszego Boga piszemy przez duże B, a inni są tylko bogowie, bogowie, bożki, bogowie. I nie jest prawdą, że nasz Bóg jest taki sam jak Bóg innych religii. Nie? Bo jakby nie było żadnej różnicy, żeby był ten sam Bóg, to całe to wszystko, to objawienie Boże nie miałoby sensu, dlatego że człowiek sam dochodzi, kto jest uczciwy, o tym jest już w Starym Testamencie, kto jest uczciwy i używa swojego rozumu, to wie, że samo się nic nie mogło stworzyć, nie? Że to musiał być jakiś Bóg. Nie? I człowiek szuka po omacku, a Bóg się nam objawił właśnie mówiąc stopniowo, jak dobry ojciec mówi nam o tym, właśnie objawia się i my stąd to wiemy, nie? Z własnego wysiłku, z własnych rozważań. A więc Bóg Ojciec, Syn Boży i Duch Święty. I to łączę z tym, co w katechizmie wiemy, jakie są te trzy cnoty boskie. Wiara, nadzieja i miłość. I dzisiaj łączymy i próbujemy zobaczyć Bóg Ojciec i wiara. Wiara. W jakiego Boga my wierzymy? Nie? Jaki Bóg się nam objawił i o jaką wiarę ten Bóg prosi, o jakiej wiary się domaga. Bóg ma w Starym Testamencie kilkanaście czy kilkadziesiąt różnych imion. Nie? W tym sensie, że tak nazywali go ci, którym się stopniowo objawił. Nie? Od wyrzucenia, od jakby odejścia z ogrodu Eden, z raju, człowiek po omacku szukał Boga, nie? Ale Bóg nigdy nie zostawił człowieka i stopniowo, jak powiedziałem, jak dobry ojciec się objawiał. I objawił się, tak jak tego widzimy historycznie, gdzieś około 1200, 1800 któregoś roku przed Chrystusem, objawił się takiemu człowiekowi, który się nazywał Abram. Później dał mu imię Abraham. Jak mu się objawił, nie wiemy, nie? Ale musiał mu się jakoś objawić, jakiś mu dać wewnętrzny znak. Nie wiemy, czy to był głos wewnętrzny, ale wiemy, że tego człowieka powołał i dlaczego Bóg się może człowiekowi objawić? Ponieważ dał mu rozum i wolną wolę. I dlatego, a Bóg też jest rozumny i wolny, nie? Dlatego na tym poziomie Bóg może z nami komunikować, na tym poziomie i dlatego możemy się rozumieć, możemy ten głos odczytać w odróżnieniu od zwierząt, roślin Gdzie tej zdolności oni nie mają, one te stworzenia nie mają. I powołał go, mówi, chodź za mną, nie? Chodź za mną, obiecuję ci, że cię doprowadzę i tak dalej. I wtedy też nazywał jakoś tego Boga, Pan, nie? Pan, te różne nazwy są. I to stopniowo właśnie to imię Boże było na różny sposób wzywane. I w końcu po historii, w tym jednym momencie Bóg objawia się Mojżeszowi, pamiętacie, na górze Synaj. I to jest ten moment, kiedy Bóg objawia swoje imię. Niesamowite. Po tylu tam wiekach i tak dalej, i tak dalej. Mojżesz pyta, ale jakie jest twoje imię? Mam iść do ludzi, mam im powiedzieć, że ich wyzwolisz z niewoli egipskiej, ale co im mam powiedzieć? I wtedy Bóg w sposób niesamowity właśnie nam pokazuje, mówi Jahwe. I to się tłumaczy jestem, który jestem. Czyli to jest niesamowite, bo Bóg się objawia i mówi po prostu jestem, który jest, tylko ja jestem. Jestem, posyłam cię do swojego narodu. To jest niesamowite, ponieważ co to znaczy jestem? To znaczy, że istnieję i że ty istniejesz, człowieku, nie? I że tylko istniejesz ty, dlatego że ja istnieję. Bez mojego istnienia ciebie by nie było. Ja cię <clears throat> podtrzymuję w istnieniu. I tu przypominamy sobie Księgę Pierwszą Rodzaju, kiedy jest powiedziane, nie? Bóg rzekł i stało się. Bóg powiedział i stało się. Czyli stworzył świat i wszystko to tak, jak jest tam <clears throat> pięknie napisane. I to imię później jakby było przechowywane. To imię trwało w tym Izraelu właśnie od Mojżesza, kiedy później jest właśnie to imię święte, to imię, którego później się nie wymawiało i do dzisiaj Żydzi go nie wymawiają, ci ortodoksyjni, ponieważ to imię jest święte, ponieważ ono dotyczy życia, a życie jest święte. Nie? Każde życie jest święte, bo to znaczy, że życie jest tak związane z Bogiem, że tego się nie da oddzielić. Jestem, który jestem. Bóg. On też objawia się właśnie już w Starym Testamencie coraz bardziej jako działający, jako ten, któremu zależy, który jest Bogiem właśnie żywym, życia, który nie jest Bogiem statycznym, który idzie z narodem, który się o niego troszczy, który widzi, co się dzieje, który reaguje, ale który też stopniowo, stopniowo wychowuje.
I właśnie o tę stopniowość wychowywania, o tę stopniowość oddziaływania Boga na człowieka chodzi. Było tak w Starym Testamencie i tak też Bóg, ten sam Bóg, nie, działa w Nowym Testamencie, działa teraz. Sprawa wiary, bo o tym mówimy, sprawą jest tak samo dla człowieka ważną i tak samo podstawową, jak w Starym Testamencie było, aby uwierzyć temu Bogu, który się objawił, tak aby teraz, abyśmy uwierzyli temu samemu Bogu, który się objawił w Jezusie Chrystusie. To jest to samo słowo. Bóg tak samo działa. Z tą różnicą, że teraz mamy za sobą historię Starego Testamentu, mamy za sobą 2000 lat Nowego Testamentu i tu trzeba jasno powiedzieć, że jakkolwiek sama decyzja wiary jest rzeczą indywidualną i każdy musi dać tę swoją odpowiedź, tak trzeba jasno powiedzieć w kontekście tego, że, co mówiłem wczoraj, że jesteśmy w jakiś sposób wybrani, tak jak naród był wybrany, tak my w tym sensie, że na 8 miliardów jest miliard tylko chrześcijan, więc jesteśmy jakoś wybrani. Nie? I ten dar wiary otrzymaliśmy właśnie za darmo, otrzymaliśmy go, ale jesteśmy powołani, żeby go rozwijać. Bóg objawiał się właśnie też stopniowo, nie jako Bóg jedyny, samotny, ale już w Starym Testamencie objawiał się nam i stopniowo przygotowując do tej wiary, że jest Bogiem jedynym w Trójcy Świętej. Jak się objawił <clears throat> Abrahamowi, gdy przyszedł do niego w porze letniej? Jest powiedziane, że przyszedł w postaci jakby trzech mężczyzn przyszło. I teologowie, bibliści mówią, że to już jest taka pierwsza zapowiedź. A jeszcze pierwsza jest przy stworzeniu. I to gramatycznie jest, Bóg mówi nie uczynię człowieka na swoje podobieństwo, tylko uczyńmy człowieka na swe podobieństwo. A jest powiedziane też, że nad wodami unosił się duch, Duch Boży, Ruach Jahwe. Więc ta prawda o tym, że jest Trójca Święta, że też jest takie stopniowo objawiane. I ta liczba 3, ona się niesamowicie pojawia często w Starym już Testamencie i spróbujmy sobie to też uświadomić. Bóg tak jakby delikatnie, na różne sposoby Się objawia. Jak powiedziałem, wiara, nadzieja i miłość. Ale te trzy rzeczy z 10 przykazań, trzy się odnoszą do Boga pierwsze, a następne do relacji ludzkiej. Nie? Gdy Bóg objawił się i jest trzech młodzieńców, którzy zostali ocaleni z pieca ognistego. A już nawet w naszym Ojcze Nasz, jak mówimy Ojcze Nasz, to spróbujcie sobie powiedzieć, nie? Jest 7 takich próśb do Boga, nie? Ale 3 się odnoszą do Boga. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje i bądź wola Twoja. A potem chleba naszego powszedniego i tak dalej, te 4 odnoszą się. Tak, to są takie może małe znaki, ale one jakoś nam ciągle mówią, to jest ten sam Bóg działający na różne sposoby, pomagający, działający w nas. Wiara. Mamy już jakby tę pomoc taką, że mamy te dwa wyznania wiary, to krótsze, pacierzowe, nie? Skład apostolski i to wyznanie wiary, które w sposób <clears throat> taki uroczysty w czasie mszy świętej, rozszerzony nicejsko-konstantynopolitański. I to mamy taką pomoc, nie? Że w sposób taki krótki, zwięzły, konkretny wyznajemy naszą wiarę w Boga, w Trójcy Świętej jedynego. I wiara, możemy mówić, że my wierzymy w Boga, wierzymy w takiego Boga, w jaki się objawił. Ale jest jeszcze drugi element tej wiary i wierzymy komu. Można wierzyć w kogo i można wierzyć komu. Nie? I na ten element chciałbym zwrócić uwagę, nie? Że w Boga to się można tak powiedzieć, każdy wierzy. W jakiegoś tam Boga nie ma. Nawet ateiści, którzy mówią, że nie ma Boga, to oni też wierzą, że nie ma Boga, bo nie mogą tego udowodnić. Natomiast sprawa jest wierzyć komu. I teraz właśnie temu Bogu, który się nam tak objawiał i objawia nadal, objawia się nam właśnie, każdemu z nas w jaki sposób? W ten sposób, że stopniowo otrzymaliśmy łaskę wiary, jak powiedziałem, przez rodziców i tak dalej. I mamy ją, bo gdybyśmy tej wiary nie mieli, to by nas tutaj nie było.
Ale tę wiarę w jakiś sposób ona nam jest zadana. Czyli jest zawsze pytanie, ja osobiście, ja Henryk, nie? Czy temu Bogu, który się objawił, o którym tak czy inaczej wiem z katechezy, z wykładów, z teologii, czy ja naprawdę w konkretnym życiu, w konkretnych wydarzeniach, czy ja temu Bogu wierzę? Bo wiecie, że można wierzyć, że ktoś jest, ale nie wierzyć, że On działa w moim życiu. I to jest chyba nasz główny problem, nie? Że my w tym życiu mówimy, no jesteś, Panie Boże, ale Ty jesteś gdzieś tam daleko, ale przecież ja mam konkret. W mojej rodzinie, w małżeństwie, w pracy, w narodzie, w kościele, ja nie wiem, wszędzie. Mniejsze lub większe problemy, ale gdzie Ty jesteś, Boże, nie? To jest to nasze ludzkie takie pytanie. Dlaczego nie działasz? Dlaczego nie interweniujesz? Czy to słowo, które obiecałeś, czy ono się wypełnia, czy nie? I to jest to najważniejsze. <clears throat> Kiedy ten rok, dzisiaj, teraz, nie, jest nam dany jako czas nawrócenia, te 40 dni i tak dalej, to odpowiedź na to pytanie. Mamy za sobą tę całą historię. Czy z niej czerpiemy najpierw? Czy zgłębiamy to, jak Bóg ładnie, metodologicznie, w jaki sposób delikatnie, nie narzucając się, objawiał się człowiekowi, żeby mu coraz bardziej go pociągnąć do siebie, coraz bardziej go napełnić sobą, coraz bardziej go przygotować, żeby człowiek się na Pana Boga jak dziecko na rodziców otworzył. Nie? A później, żeby zobaczyć, że Jemu na mnie zależy, temu Bogu, Jahwe, El Shaddai, Elohim i tak dalej, temu Bogu niepojętemu, temu, który przychodzi jak do Eliasza, nie? Najpierw przychodzi burza, przychodzi sztorm, przychodzi wiatr, przychodzi ogień, ale tam Boga nie ma, jak mówi Eliasz, to nie ten Bóg. A potem dopiero szum wiatru, delikatny, taki powiew tylko, taki muskający i on wtedy odczuł, że to jest właśnie Bóg, to Bóg przechodzi i upadł na twarzy i oddał mu pokłon. Mojżeszowi się Bóg objawił w krzewie ognistym, to był krzew, który się nie spalał, czyli właśnie zdejm buty, zdejm sandały, bo ziemia, na której stoisz, jest święta. To jestem ja, to nie jest byle kto, to nie jest taki ktoś, kumpel, z którym można jakoś poklepać się po ramieniu. Ale ja nie jestem po to, żeby niszczyć. Jestem wielki, jestem stwórcą, jestem tym, który cię stworzył i cię kocha, ale nie po to, żeby cię zniszczyć, nie, ale po to, żeby cię przyjąć, żeby cię Cię podnieść, żeby Ci okazywać swoją miłość i żeby Cię zbawiać. Nie? Dlatego dzisiaj tak właśnie o tym Bogu Ojcu pomyślmy. O tym właśnie Bogu, tym, który stworzył. Mówimy, że Bóg w Trójcy Jedyny, Bóg stworzył, Chrystus odkupił, a Duch Święty uświęca i prowadzi. I to będziemy jakoś jutro i pojutrze rozważać. A więc dzisiaj, bracia i siostry, jakby jeszcze raz przypomnijmy sobie, a może nawet przeczytajmy tę scenę stworzenia z Księgi Rodzaju, jako taką dzisiejszą lekturę, a spróbujmy tak jak najpierw jak Eliasz w ciszy zasłuchać się, gdzie ten Bóg tak tym delikatnym wiatrem, tym delikatnym przechodzi przez moje życie. Te sceny, te sytuacje spróbować sobie przypomnieć, nie? Ale też i te sytuacje, kiedy Bóg się jakoś objawił tak jak Mojżeszowi, nie? W potędze, ale jednocześnie delikatnie, że nie zmuszając do niczego. Podziękujmy Mu za dar wiary i prośmy, abyśmy w tej świętej wierze, którą codziennie jakoś wyznajemy, a szczególnie w niedzielę, wytrwali sami i nasi najbliżsi, których kochamy, aż do końca, do śmierci, a później z Bogiem, tym właśnie Jahwe, El Shaddai, Elohim, żyli na wieki wieków. Amen.